Dar Bożego Słowa, który dzisiaj nam towarzyszy, jest wpisany w zwyczajny bieg liturgii. Poniedziałek w dwudziestym drugim tygodniu w okresie zwykłym. Ale, ale jest wyjątkowym komentarzem do tego wszystkiego, co my przeżywamy tutaj w naszej wspólnocie władysławiackiej, szczególnie kiedy rozpoczynamy nowy rok szkolny. Bo cała okoliczność Jezusa, który przychodzi do synagogi w Nazarecie, uświadamia, że tu chodzi o tę wspólnotę, o tych, którzy się znają, którzy razem przeżywają swoje sprawy, którzy potrafią o sobie bardzo wiele powiedzieć, wiele zauważyć, może nawet skomentować. Ale ta dzisiejsza Ewangelia jest takim wielkim apelem o to, abyśmy byli dla siebie wsparciem. Łukasz zapisuje, że to było jego rodzinne miasto, Jezusa. Łukasz stwierdza, że swoim zwyczajem Jezus w szabat przyszedł do synagogi, a więc to nie było coś wyjątkowego. Potem ci, którzy go słuchali, którzy byli zgromadzeni w synagodze, komentują to wszystko, co jest związane z ich wiedzą na temat Jezusa, zaczynając od tego, że go znają i wiedzą, że jest synem Józefa. Ale w to wszystko wpisana jest tajemnica człowieka, który, mówię, mam na myśli nas, który staje niejednokrotnie wobec innych, wobec tych, dla których jest, powinien być wsparciem. I zobaczcie, moi drodzy, to jest ten, myślę, ten pierwszy krok, który jest tutaj zawarty w tym momencie, kiedy Jezus otrzymuje księgę proroka Izajasza i ją odczytuje, kiedy go słuchają, kiedy chcą przyjąć to, co on im ofiarowuje, co więcej, nie tylko w imieniu Boga, ale ostatecznie, kiedy dzieli się tą tajemnicą Boga w swoim życiu, kiedy mówi, te słowa się dzisiaj spełniają. Mówiąc to, mam na myśli te różne sytuacje, które wcale nie tylko prowadzą uczniów do tego momentu, kiedy za ileś lat będziecie osobami jeszcze bardziej odpowiedzialnymi za innych. Ale to się przecież dokonuje tu i teraz. Kiedy jesteśmy w klasie, kiedy jesteśmy w szkole, kiedy w taki lub inny sposób się komunikujemy, czy bezpośrednio, czy poprzez różne media społecznościowe, czy inne jeszcze formy. Kiedy tak naprawdę ten drugi człowiek, czy wychodzi wprost z tym pytaniem, ale przecież każdy z nas tak naprawdę, jeżeli tego nie wypowiada, tego oczekuje, aby ten drugi go zrozumiał, aby ten drugi go wsparł, aby ten drugi był dla niego pomocą. Staje i mówi, co dzisiaj mi ofiarujesz?
I ten przykład Jezusa z dzisiejszej Ewangelii przypomina nam, abyśmy potrafili być ludźmi szczerości, otwartości, oddania, ale ostatecznie, abyśmy potrafili być też świadkami obecności Boga i darów i tajemnic Boga w naszym życiu. Abyśmy potrafili to przekazać. Będą różne okoliczności, tak jak słyszeliśmy w tym pierwszym czytaniu z listu do Tesaloniczan, kiedy ludzie w pewnych okolicznościach, biorąc uwagę różne teorie, które były przekazywane, mieli problem, jak to będzie z końcem świata. I wtedy Paweł kieruje do nich słowo otuchy tak naprawdę i uspokojenia. I tego życzę, moi drodzy, każdemu z nas, abyśmy szczególnie w tym roku, zawsze, ale rozpoczynamy nowy rok, a więc do tego nawiązuję, byli rzeczywiście ludźmi, którzy będą potrafili tę wspólnotę Władysława, Władysławiaków rzeczywiście chronić, wspierać. Abyśmy byli tymi, którzy będą potrafili dzielić się tym, co będzie dawało życie, umocnienie. Abyśmy potrafili być tymi, którzy będą pomagali też odkrywać tajemnicę Pana Boga i tę prawdę, że Bóg żyje i żyje we mnie i dla mnie. To, co dzisiejsza Ewangelia też przypomina, właściwie taką swoistą przestrogę. Obyśmy nie podeszli tylko z przyzwyczajenia i z rutyny. No przecież wiem, czego się spodziewać. Tam mieszkający w Nazarecie też wiedzieli i się spodziewali. I ostatecznie rzecz biorąc, przeoczyli samego Syna Bożego. Niech ten rok będzie czasem bogatym w te piękne doświadczenia. Niech to wszystko, co będziemy przeżywali w szkole i poza nią, pomoże, abyśmy wzrastali w tej naszej wrażliwości, w naszej dojrzałości, w naszej wierze, aby to wszystko, co zostaje nam zawierzone w naszej wspólnocie, Bóg umacniał i aby dzięki Jego mocy przynosiło to piękne Boże owoce. Amen.